Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Eee, Witam wszystkich bardzo serdecznie, po, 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 po raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste dzieło PinGuiN kropka P L z tej strony, kłaniam się nisko, au, po same kapisko i zahaczam ręką o talerz, tak, bo wpierdolałem właśnie chińską zupkę, tak, bo lubię chińskie zupki, tak, to wygląda, tak. Dokładnie, czekajcie, przeciągnę sobie tylko okienko na drugi ekran, żebym wiedział, ile jeszcze mam czasu i wszystko git majonez. Tak, czas znowu zrobić normalną taką spowiedź, bo coś to nie funkcjonuje od dwóch tygodni. E, od tego momentu, gdzie zrobiłem live spowiedź, po tym jak mi się komputer zjebał i tak dalej, e, od tego momentu nikt pytań nie zadawał. Teraz e, tydzień temu nie miałem ani jednego praktycznie pytania, może jedno tam by się gdzieś znalazło, ale tak to nic, żeby rozpocząć spowiedź i tak dalej. Pomyślałem sobie, a chuj, bo i tak miałem w chuj do roboty, to przeczekam jeszcze tydzień, zobaczymy, czy ludzie zauważą dlaczego, czy zadadzą nowe pytania, to i tamto, ale pff, kupa nic nie ma. Jest to prawda, tak czy inaczej, tam kilka pytań znalazłem, teraz też zrobię to za pomocą nowej funkcji YouTube'a, nie, że można patrzeć na komentarze z wszystkich filmików tak jakby naraz. Um, jest po prostu w ten sposób większa możliwość, że jakieś też pytanie znajdę. Tak czy inaczej nie jest ich dużo, ale tak czy inaczej najpierw też do nich przejdziemy, przynajmniej do tych, co są. A jak to wszystko skończę, to jeszcze y, muszę zahaczyć o jeden, dwa tematy. Jo, dlatego przechodzimy do komentarza pod filmikiem Infamous Second Son. Yeah! Znasz Joijiego, Joijigo? Nie. Jakub Lipiński, zrobisz coś na tysiąc pięćset widzów. Nie, ale na dwa tysiące już się, że tak powiem, nawet i robi. Znaczy nie tyle co się robi, tylko ja to robię, ale nie wiem, czy się wyrobię w ogóle do dwóch tysięcy widzów. Um, chociaż ostatnio akurat tak to, że tak powiem, przyhamowało ten rozwój tego kanału, więc zobaczymy, może akurat się wyrobię. Coś fajnego. Slash widziałem to już no u trzech innych youtuberów, ale u PinGuiNa nie, e, nie obejrzeć to grzech. Dokładnie, kurwa, nie obejrzeć to grzech. Dokładnie, Bóg cię będzie, kurwa, Bóg cię wynagrodzi w dzieciach. Tak, Wojciech Jankowski. To wstaw czterdzieści minut Ghosta i będzie zajebiście i coś tam gadaj. Lol. Hm. Um, Suszyno! Niestety Infamous kończy się śmiercią Rogiego. FIFA napisał spoiler, Suszyna, nie mam spoilerów w samochodzie, sorry. LOL! LOL!
LOL. So Luck siedemnaście, okej, mam pytanie, czy będzie z tego seria? Dobrze się zapowiada, a nie chcę byś zawieszał jak Knaka. E, Knaka zawieszam w całkiem, z całkiem innych powodów, e, po prostu tego, że moja jest bardzo rzadko w domu, żebyśmy to mogli nagrać. Ona teraz miała trzy miesiące e, praktyk, to znaczy przez trzy miesiące tylko i wyłącznie na weekendy była, e, jeżeli w ogóle. E, czasami była, czasami nie była, jeżeli już była, powiedzmy tam co tydzień czy tam co dwa, e, to wiadomo, że wolałem z nią spędzić jakiś czas, pójść z nią do kina czy coś w tym stylu, a nie męczyć ją, siadaj do konsoli, kurwa, musimy grać. E, teraz już nie ma praktyk, więc już od nawet o tym rozmawialiśmy, będzie trzeba coś pomyśleć. Tylko znowu u mnie zaczyna się robić coraz większy rozpierdol, coraz więcej pracy i tak dalej. I znowu z tej strony ciężko jest to zrobić, ale tak, ja tą grę chcę na sto procent przejść i będę starał się jak tylko się da co środę i sobotę po jeden odcinek wgrać, o ile dam radę. Yo, Matrix kropka P L, kiedy spowiedź? No teraz, kurwa, teraz, yo! Suszyna, masz dobrą karmę. <laughs> Nie wierzę, a mam zajebistą karmę, Mariola, kurwa, taką... Aksamitną. U B S siedem cztery jeden, nagraj Outlast. Nie, Soulak siedemnaście, o, widzę, motyw all jej u ciebie, what? Ale Pingwin, proszę wolniej to logo obracaj, bo dostępne od czasu czasu. To logo już u mnie jest, istnieje na tym kanale od chyba, kurwa, nie wiem, ponad roku lekko. E, tylko używałem go po prostu do innej tematyki filmików, że tak powiem, do jakichś tam tutoriali i innych gówien. Yeah! Matios Przyroda, super, zajebiście mi się oglądało przez te czterdzieści minut, mimo że nie oglądam raczej tak długich filmów. Yeah! E, no to czas rozpocząć, bo mnie na kanale przykładowo, jeżeli będą spowiedzi, akurat ta się do tego nie zalicza, e, bo będzie bardzo krótka. E, ale ogólnie moje spowiedzi są bardzo długie, filmików też, e, odcinki będą Infamous po pół godziny mniej więcej, plus minus. E, więc no, czas się przyzwyczaić. Artur Kamiński, jestem pod wrażeniem ilości pracy, jaką trzeba było włożyć w tą grę. Oh yeah, ja też. E, tym bardziej, że nie to jest, nie jest to jakiś podgrzewany kotlet jakiegoś silnika lub cokolwiek, jak w przypadku Call of Duty. E, Wrzewar P. E, pierwszy nykasy. LOL. Sebastian Marku, Pingwin, zobacz moje zgłoszenie do klanu Fobers i daj znać. Już widziałem to zgłoszenie. E, Cworal kropka P L. Mam pytanie, jeżeli w Vegasie mi nie pokazuje tej kudy, to co mam zrobić? Proszę o szybką odpowiedź. Jeżeli ci nie pokazuje kudy, to znaczy, że albo nie masz karty graficznej, która kudę obsługuje, lub e, masz bardzo, bardzo nieaktualne sterowniki, lub masz bardzo, barego, e, bardzo starego Sony Vegasa. <clears throat> Jedno z tych trzech rzeczy. Popróbuj jedną po drugiej i się wtedy przekonasz, na czym to polegało, dlaczego ten błąd miałeś. Yo, mister Zajac trzy dwa jeden, Pingwin, czy masz małe ścinki na P S cztery po długiej grze, na przykład w Ghost? Bo ja mam. Nie jest to jakieś wkurzające, ale konsola nowej generacji nie powinna mieć takiego czegoś, nieprawdaż? E, nie jest to e, wina konsoli, jest to wina Call of Duty. E, takie ścinki są tylko w Call of Duty. E, jest to od czasu do czasu, są to te już bardzo, bardzo, bardzo znane od samego początku te F P S drops.
E, jest to po prostu zrobione dlatego, e, my mamy tą grę w tysiąc osiemdziesiąt p, tak? E, nie tak jak w przypadku <clears throat> konkurencyjnych konsol. E, <laughs> ale za to zdarza się od czasu do czasu, że jest taki e, drop. E, I dziwne jest to, że niezależne to jest od tego, coś za bardzo się w grze dzieje, bo czasami ja na przykład lecę na Stonehaven i gdzieś koło jakiegoś kamyczka mam takiego dropa. E, czasami w środku akcji po prostu jest to bardziej przypadkowe. Jest to po prostu jakiś błąd w silniku, e, kiedy się jakieś poprawki doczekamy, nie wiadomo, ale na pewno najpóźniej w tym momencie, e, jak em, kwestia tego, że e, Activision przez, przechodzi na PlayStation e, z Microsoftu, znaczy z Xboxa, e, to najprędzej, czy najpóźniej wtedy już będzie coraz więcej pow-, e, poprawek dla naszej konsoli. Joker Black, mam pytanie, jak odblokować taki mundur jak ty masz, taki masz tą ciężką piechotę? What? Ehm, powiem szczerze, że nie wiem. E, musiałbyś zobaczyć w mundurach, jak tam na nie wejdziesz. Tam pisze, jakie zadanie trzeba wykonać. I żebyś wiedział, jakie to zadanie jest, e, czyli co to zadanie oznacza, to musiałbyś wejść w operację i tego zadania poszukać. E, powiem ci szczerze, że nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Dukens kropka P L. Ja całą zarchiwizowaną spowiedź zobaczyłem, nikt nie zobaczy, dobre sobie. Dokładnie, i to jest już komentarz, który był, e, że tak powiem, nie był pytaniem, tylko to było jeszcze podczas, e, czyli po chwilę po tam e, live spowiedzi i tak dalej. E, więc tu już się, że tak powiem, wszystko skończyło. Tutaj jeszcze mister Zaja trzy dwa jeden. Na jaką czułość masz ustawione gałki w Call of Duty? Na między osiem a jedenaście. To różnie bywa. Jakub, o, tu jeszcze coś jest. Jakub Dudkiewicz. Będziesz dalej kręcił B F cztery? Nie, ciężko, chyba że mnie nagada Kromka, ale wątpię. Eee, dokładnie. I to teraz naprawdę wszystko. I dlatego mówię, bardzo, bardzo krótka spowiedź, bo jeżeli pytań nie ma, to ja też sobie ich nie będę z palca wysysał. Już tutaj przeczytałem z trzech różnych filmików te pytania. Eee, więc innego wyboru nie miałem. Da. E, jedną rzecz, którą może zauważyliście i tak dalej, jeszcze na tym filmiku, co prawda w intrze nie jest to zmienione, ale w następnych może będzie, jak się wyrobię. E, jestem w końcu, udało mi się, jest, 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 jest! Mój skarb! <laughs> Jestem w moim imię. E, dokładnie, jak nie jeden, nie dwóch, co oglądają mój kanał tyle dłużej, to był mój główny cel. Ja dostawałem e, dużo, może nie tyle co dużo, ale powiedzmy w, w ciągu tych półtora roku em, dostałem powiedzmy z mniej więcej e, z piętnaście zaproszeń do różnych różnistych partnerów. E, szczerze mówiąc, z pięciu, pie, znaczy z dziesięciu z tych partnerów zaproszeń w ogóle nie znałem nawet. E, pięć może tam jeszcze jako tako rozpoznałem, e, tak jak właśnie tam Zooming Gaming i tak jakieś tam inne gówno. E, ale ja mówiłem zawsze nie, chuj, choćby miało to trwać dziesięć lat, to na Machinimę poczekam. I na samym początku dosłownie YouTube'a, ja nawet tam podanie wysyłałem, ale po pierwsze wtedy jeszcze całkiem w ogóle inny system tych podań było, e, a po drugie e, naprawdę chujem śmierdział ten kanał. Teraz też akurat w ostatnim miesiącu trochę bardzo zagasło z powodu tego kompa, z powodu teraz tych dwóch tygodni.
Ale patrząc na miesiące typu listopad, grudzień, tam był e, największy szum. Jak na razie u mnie e, i mam nadzieję oczywiście, że będzie coraz lepiej znowu, e, tym bardziej, że komputer już teraz naprawdę w stu procentach działa. E, teraz w końcu spowiedź, więc macie znowu gdzie zadawać pytania i tak dalej. E, nowa gierka i tak dalej. Będą, e, jak wyjdzie Division, Division też na sto procent będę kupywał i w to napierdalał. E, może jakiś koopik właśnie, czy tam z Kromką, e, Przemcie, może zobaczymy, jak coś fajnego tam się wymyśli. E, niestety w Infamous e, koopa nie ma, bardzo, bardzo, bardzo wielka szkoda. E, ale coś na pewno się wymyśli i coś na pewno ten rozwój, że tak powiem, się do przodu ruszy. E, co dla was to oznacza, że jestem w machinie? To oznacza, że od dzisiaj e, wy dla mnie nie gracie żadnej roli, chuja mnie interesujecie e, i tak dalej, jak się czujecie. Teraz tylko i wyłącznie filmiki wgrywam, żeby mieć w chuj hajsu, żeby być bogatym. E, do tego będę e, starał się przestać przeklinać. E, wiem, przez półtora roku przeklinałem, ale czas najwyższy skończyć. W końcu teraz jakieś tam reguły mam, tak? E, I, że tak powiem, linie, jak mam się zachowywać i tak dalej, bla bla bla. Więc tak jak powiedziałem, od dzisiaj po prostu będę nagrywał to, co mi daje widzów, to, co daje mi e, duży fame. E, was będę miał w dupie i nie będę przeklinał. <laughs> W żadnym kurwa życiu, kurwa. Mógłbym jeszcze pięć razy umrzeć, pięć razy się urodzić i tak bym tak kurwa nie zrobił. Do jego chuja, jego jebany mać! Dokładnie, czyli spowiedzi będą tak jak zawsze i tak dalej. Czyli przeklinać będę tak jak zawsze, dlatego e, p- <laughs> widoczność kobiet na moim kanale to jest niecałe pięć procent. <laughs> A, tak wczoraj patrzyłem właśnie na wszystkie statystyki, bo w życiu jeszcze kurwa tak szczególnie się jakoś grubiej tymi statystykami nie zainteresowałem. Wczoraj zacząłem trochę bardziej w tym grzebać. Eee, mówię, poniżej pięciu procent kobiety. Le, pyta się, pytamy się kurwa dlaczego, co? <laughs> Ach, nie szkodzi, kurwa, za to mam kurwa boy, yeah, boys, juhu, uhu, I'm here, uhu. <laughs> Odpierdala mi trochę, mam bardzo dobry humor. Wczoraj wieczorem graliśmy w Clan Warsa znowu i tak dalej i ostatnie, powiem, czterdzieści czterdzieści pięć minut było tak kurwa fucking ekscytujące. E, musieliśmy bardzo wiele meczy wygrać w trybie Blitz, którego nienawidzę. Em, <clears throat> e, żeby przejąć jeszcze punkt, który był w stu procentach przejęty przez inny klan. E, I mówię, w czterdzieści czterdzieści pięć minut to znaczyło dla nas, że mamy po pięć minut na cały mecz. Nie na jedną połowę, tylko na cały mecz. E, I musieliśmy się tego bardzo mocno, bardzo ostro trzymać. E, takie emocje, kurwa, to jeszcze w życiu chyba w tej grze nie miałem. E, było po prostu no, no straszne, straszne, straszne napięcie. E, wszyscy dosłownie biegali jak pojebani, żeby jak najszybciej, żeby ciągle co dziesięć sekund był przejmowany ten punkt i tak dalej. I udało nam się to zrobić. Dosłownie piętnaście sekund według aplikacji przed zakończeniem e, e, wczorajszego dnia Clan Warsu e, przejęliśmy ten punkt, więc bardzo, bardzo e, pff, ciężko było i tak dalej, bardzo, bardzo ledwo co, e, ale się udało i strasznie zajebiście było.
E, dokładnie dlatego. I mówię, mam ogólnie dobry humor z powodu tej Machinima, e, z powodu właśnie tego Infamous, bo naprawdę jest gra, którą mogę tylko i wyłącznie polecać. Um, są gry, których w życiu bym nie polecił, czyli to jest Battlefield, przykro mi bardzo. <laughs> E, ale Infamous naprawdę, naprawdę bardzo, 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 bardzo mogę polecić. Bardzo mi się podoba, wiadomo, to jest tak czy inaczej rzecz gustu, ale akurat ta cała historia, te całe sekwencje pomiędzy, te całe filmiki, te dbanie o detale, mówię, że tam od odznaki się światełko odbija, że jak baba gada, to jej zmarszczki na szyi się płaszczą i znowu kurwa poszerzają i chuj wie co, i jakieś tam pierdółki, naprawdę na takie rzeczy jest zwracana uwaga, że widać, że po prostu producent chciał sprzedać tą grę, tak? Ale nie w ten sposób, że po prostu idzie do Activision, powiedzmy teraz, tak jak robi to e, Infinity Ward i, i Treyarch, e, że idą sobie do Activision, e, jesteście publisher, zadbajcie o to, żeby gra się sprzedawała, e, i po prostu e, potem wychodzi coś takiego właśnie jak w grach typu Battlefield, e, czyli E A, Call of Duty i tak dalej, gdzie dosłownie tylko i wyłącznie na dodatki, e, tak jak właśnie w Battlefieldzie to było ledwo wyszła gra, już kurwa pierwszy kurwa mepek był, tak, i kurwa chwilę później już drugi mepek był, i jakieś kurwa paczki broni, mieszanie, gawnianie, a idźcie wy w dupę i tylko ci z premium mogą mieć level więcej i to i tamto. E, straszne to jest i w Call of Duty nie jest inaczej, tak? E, jest wszędzie jechane ostro, jak największy hajs zrobić, to są właśnie firmy typu E A i Activision. Um, i tak dalej. A ta firma jednak e, e, pokazali, e, czyli tutaj Sony jest tym publisher w pewien sposób e, e, i oczywiście Sucker Punch, które robiło w głównej roli tą grę. I naprawdę jest piękna. Graficznie jest piękna, e, płynności przede wszystkim. To jest cały czas wyjebiście płynne. Wyskakuje dwudziestu przeciwników, a ta gra zostaje płynna. E, I to w takiej rozdzielczości, w takim e, e, płynnym, a czy no mówię, w tych sześćdziesięciu klatkach, czy jak ten... No zajebista, gra jest po prostu, jestem podjarany jak skurwysyn, już się cieszę sobie zagrać znowu w tą gierkę, jeszcze czy dzisiaj się wyrobię, nie wiem, bo kobieta musi mi obciąć włosy, a potem zaczyna się znowu ostatnie cztery godziny Clan Warsu, e, ale na pewno jutro po pracy i tak dalej, żeby mieć już następny odcinek, yeah, czyli na środę, bitches. <laughs> A, dokładnie. E, a co do jeszcze do tej Machinimy wracając, bo ja się rozgaduję znowu jak popierdolony, się tak przyzwyczaiłem długich spowiedzi, że się teraz rozgaduję. Um, Mówię, dużo się nie zmieniło. Ja na razie jeszcze na tej Machinima e, nie zarabiam, żebyście sobie nie myśleli. Co prawda włączyłem reklamy i tak dalej, żeby zobaczyć, e, co by może się zarabiało. Problem jest taki, że osiemdziesiąt siedem procent widzów na YouTubie ma włączonego jakiegoś adblocka i nawet na tego YouTube'a nie wyłączają. Ja przykładowo mam adblocka też w Mozilli, nie będę okłamywał, w Chrome i tak dalej, ale mam na YouTube'a przykładowo wyłączonego. U góry mogę sobie tam nacisnąć na ten znaczek, sobie nacisnąć Disable for this site i na YouTubie już tego nie mam, bo ja sobie po prostu blokuję to ludziom wszystko i tak dalej. Tutaj właśnie taki niemiecki komentator bardzo dobry filmik na ten temat robił.
I mówię, szkoda. Szkoda, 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 ale zobaczymy, zobaczymy. Eee, musiałbym jeszcze tutaj trochę, że tak powiem, papierów załatwić. To potrwa, czyli minimum następne dwa trzy miesiące na sto procent ani grosza bym nie zarobił. A nawet jak będę zarabiał, to będą to takie grosze naprawdę, że nie wiadomo, czy to by na D L C jakieś starczyło. E, więc tutaj nie ma jakichś złudnych łudzeń. Ja po prostu chciałem mieć w liście mojego partnera Machinima i mam. I już niedługo w intrze też będzie to widać. Tak. E, ja muszę się szczerze przyznać, że suchara nie przygotowałem, więc znowu będzie suchar na czarnym ekranie. Tak. Ale, kurwa, czekajcie. A więc, co robi ksiądz po rozbiciu nowego Mercedesa? Zbiórka na remont dachu w kościele. Bam! I w jakimś sposób to jest kurwa prawda, co? Mieliśmy kurwa u nas tutaj na Miechowicach, gdzie ja kiedyś mieszkałem, tam w Polsce, w Bytomiu. Mieliśmy kurwa, tak, był kościół i bardzo piękny, zadbany kościół. Tu akurat kurwa propsy dla księdza, tak, wszystko pozłotane i zawsze czysto i zawsze najpiękniejszy kościół, jaki w życiu widziałem na żywo. E, ale tak czy inaczej, tak, jeździł co prawda jakimś tam Peugeotem, kurwa, ale tak czy inaczej w złotym lakierze. Yeah, peace, brother! E, dobra, ja w tym miejscu dziękuję za obejrzenie do końca. Piszcie w końcu pod tą spowiedzią następne pytania, bo jak nie będziecie pisać pytań, to te spowiedzi takie krótkie będą i będziecie patrzeć na jakiś czarny ekran. Juuu, yeah, a więc pisać od zajebania pytań i tak dalej. Rozpisywać się, pisać pod Infamous, co wam pasowało w, w filmiku, co nie, ale mógł to w następnym odcinku już zmienić, który będę nagrywał jutro lub może i nawet i dzisiaj, dlatego pospieszcie się z tym. I jeszcze raz dziękuję za obejrzenie do końca i zapraszam jak zawsze zresztą do następnego razu.